Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Dzisiaj troszeczkę w innej scenerii postaramy się Państwu pokazać piękne auto, jakim jest Jeep Grand Cherokee z silnikiem 6.4. Jest to wersja SRT, silnik V8 o mocy 468 koni mechanicznych z 2018 roku. Mieliśmy przyjemność zamontować do niego instalację gazową, w tym przypadku instalację BRC Sequent Plug and Drive, o czym za chwileczkę powiemy, jak otworzymy maskę. Już na pierwszy rzut oka po aucie widać, że drzemie duża moc. No i tak jest naprawdę. Tutaj możemy spostrzec 6,4 litra w technologii chemii. Naprawdę bardzo dużo mocy, bardzo dużo momentu obrotowego, które daje świetną frajdę z jazdy, pomimo tego, że auto jest naprawdę bardzo ciężkie. No ale przejdźmy tutaj do samej instalacji gazowej. Oczywiście zastosowana tutaj została instalacja gazowa podwójna, można powiedzieć. Mamy do czynienia z dwoma reduktorami, z dwoma filtrami fazy ciekłej, z elektrozaworami, dwa filtry fazy lotnej. No i oczywiście najmocniejsze żółte wtryskiwacze zasilone z obydwu stron, tak aby nie zabrakło gazu nawet przy najmocniejszych obciążeniach. Przejdźmy teraz konkretnie do elementów instalacji gazowej. Komputer sterujący znajduje się pod skrzynką bezpieczników. Tutaj mamy jeden z reduktorów BRC Max. Po drugiej stronie symetrycznie mamy drugi. Mamy listwy wtryskiwaczy gazowych koloru żółtego. Jeden z filtrów fazy lotnej. Tutaj mamy drugi z filtrów fazy lotnej. Tutaj mamy elektrozawory wraz z filtrami fazy ciekłej. Oczywiście wszystkie filtry wymieniamy co roku bądź co 15 tysięcy kilometrów na przeglądach w Energy Gaz Polska. Jest to podstawą do tego, aby auto działało naprawdę bezawaryjnie. No i oczywiście, żeby utrzymać gwarancję producenta, która wynosi 2 lata bez limitu kilometrów na montaż oraz na całą instalację. Jeep z tym silnikiem należy do bardzo nieekonomicznych aut, spala około 22 litrów benzyny na 100 km. Oczywiście, jeżeli się chcemy pobawić i w pełni powykorzystywać te potężne V8, ta wartość ulegnie zwiększeniu, no ale zakładamy, że jeżeli spali 22 litry benzyny, gazu spali 25 litrów, na każdym 1000 km zaoszczędzimy aż 600 zł. Dla porównania koszt przejechania na benzynie 1000 km jest to 1100 zł, na gazie już tylko 500 zł, także około 6 stówek zostaje nam w kieszeni. Przy każdym 1000 km jest to wartość naprawdę ogromna. Przejdźmy teraz do przełącznika, który znajduje się wewnątrz auta.
Tutaj na życzenie klienta przełącznik zamontowany został tuż obok dźwigni nożnego hamulca ręcznego, można powiedzieć, tuż obok dźwigni otwierania maski. Miejsce dosyć dyskretne, nie psujące w żaden sposób harmonii wnętrza, a jednocześnie bardzo dobrze widoczne dla kierowcy, czyli dla głównego użytkownika instalacji gazowej. Mamy tam na przełączniku poziom gazu pozostały do wykorzystania w postaci czterech diod LED koloru zielonego. Jedna dioda, kiedy gaz nam się kończy, zaczyna mrygać, oznacza to rezerwę. Wydawany też jest wtedy pojedynczy sygnał dźwiękowy. No i jak gaz się skończy, mamy przerywany sygnał dźwiękowy. Na górze zapala się czerwona lampeczka stanu benzynowego. No i słyszymy właśnie, tak jak wcześniej wspomniałem, przerywany sygnał dźwiękowy. Udajemy się na stację, aby zatankować. Na środku mamy też guziczek z napisem BRC, dający nam możliwość manualnego przełączenia pomiędzy trybami właśnie benzynowym a gazowym. Kolejnym elementem instalacji jest wlew gazu. Tutaj udało się świetnie zmieścić cały wlew gazu, nie wymagający stosowania dokręcanej końcówki pod klapką wlewu benzyny. Po prostu podpinamy pistolet bardzo podobnie do tego, jak tankuje się benzynę. Tak samo później odpinamy pistolet, zakręcamy korek i tutaj mogę Państwu powiedzieć ciekawostkę, że tankowanie gazu jest dużo bezpieczniejsze od tankowania benzyny, gdyż benzyną tankując nieostrożnie możemy się oblać, gazem już nie. Oczywiście jeżeli zamkniemy klapkę, całkowicie jest niewidoczna instalacja z zewnątrz. No i ostatnim elementem jest zbiornik gazu. Jak wiemy, auto duże, paliwożerne, także i zbiornik musi być duży. W tym przypadku trafił tutaj zbiornik o pojemności 88 litrów brutto. Świetnie się zmieścił w miejsce koła zapasowego. Jednocześnie pozostały takie ciekawe sortery, w które możemy włożyć jakieś luźne rzeczy. Taki zbiornik pozwoli na przejechanie około 270 km, jeżeli będziemy chcieli troszeczkę poszaleć. Jeżeli spokojniej, to myślę, że śmiało ponad 300 km na jednym tankowaniu zrobimy. Koszt zamontowania instalacji gazowej BRC Sequent Plug and Drive w podwójnej wersji, czyli z dwoma reduktorami, z żółtymi wtryskiwaczami, z dwoma filtrami fazy ciekłej oraz z dwoma filtrami fazy lotnej, czyli zestawu przeznaczonego do najmocniejszych aut, jest to 6400 zł. Zwrot kosztów montażu w przypadku tego auta nastąpi już po 10 700 km. Także jeżeli posiadają Państwo takie auta, zapraszamy serdecznie do skorzystania z naszych usług. Naprawdę różnicę będzie widać gołym okiem, gdyż przypominam, tutaj była to różnica około 600 zł na każdym przejechanym 1000 km. Jest to 600 zł, które możemy sobie odłożyć na jakieś wakacje, bądź też przeznaczyć na jakiś inny dowolny cel, byle nie na benzynę. Tutaj jeszcze chciałbym dodać, że często pytacie Państwo o instalacje gazowe, czy silniki amerykańskie się do tego nadają. Jak widzimy na tym przykładzie, świetnie się nadają. Będzie też film z jazdy, będziecie Państwo mogli poczuć TV8 praktycznie na własnej skórze. Postaramy się, żeby był i dźwięk, i jakieś same rzuty z jazdy, aby przyjemnie się oglądało. Dziękujemy i zapraszamy ponownie.